O zabranie głosu pana prezesa Daniela Obajtka.
Panie premierze, szanowni państwo, jadąc dziś na tą stację, jadąc do pracy, jadąc do codziennych obowiązków, zobaczyliście państwo, że te ceny poszły bardzo mocno do dołu. Jeżeli mówimy o benzynie, to średnia cena benzyny 5,19. Jeżeli mówimy o oleju napędowym, średnia cena 5,24. To są najniższe ceny w Unii Europejskiej. To podkreślam, najniższe ceny w Unii Europejskiej dzięki właśnie rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Polski rząd nie siedzi z założonymi rękami, nie chowamy głowy w piasek.
To są podatki, akcyza między innymi. I tą akcyzę można po prostu obniżyć. Jeżeli się obniży, to spadnie także cena benzyny.